Żeńskie i męskie imiona słowiańskie, źródło, mamo, to, ja, kropka p l. Żeńskie imiona słowiańskie. Bogumiła, miła Bogu, Bogusława, sławiąca Boga, Bożena, darowana od Boga, Bronisława, ta, która strzeże sławy, Czesława, oczekująca sławy, Dobrosława, ciesząca się dobrą sławą, Kazimiera, ta, która nie daje spokoju wrogom, Ludmiła, miła dla ludzi, Milena, ta miła, Mirosława, przynosząca pokój swojemu ludowi, Radosława, sławiąca radość, Sława, ciesząca się sławą, Sławomira, zdobywająca sławę poprzez pokój, Stanisława, ta, którą czeka sława, Wiesława, ta, która pragnie sławy, Wisława, ta, która będzie sławna. Męskie imiona słowiańskie i ich znaczenie. Bogdan, dany od Boga, Bogumił, miły Bogu, Bogusław, sławiący Boga, Bolesław, bardziej sławny, Bożydar, darowany od Boga, Bronisław, ten, który strzeże sławy, Czesław, ten, który oczekuje sławy, Jarosław, pełen wielkiej sławy, Kazimierz, niszczący pokój, Krzesimir, ten, który przywraca pokój, Miłosz, miłowany, Mirosław, sławiący pokój, Radosław, sławiący radość, Sławomir, sławiący pokój, Stanisław, niech stanie się sławny, Wojciech, waleczny, cieszący się z walki, Zbigniew, ten, który pozbył się gniewu. Opracowanie i montaż, Słowianin Sławianin, oprawa dźwiękowa, P J P Produkcja, czytała Krystyna Czubawna.